Jest utytułowaną śpiewaczką Opery Krakowskiej i doktorem sztuk muzycznych, znaną z licznych ról dramatycznych. Dziś swym sopranem w specjalnie zaaranżowanych na dzisiejszą okazję kompozycjach na tle widowiska pirotechniczno-świetlnego wyreżyserowanego przez Aleksandra Wadonia z Nakaja Art opowie Wam epicką historię o duchu i wartości wody. Towarzyszyć jej będzie Inventive Orkiestra w składzie Mateusz Krystian, pianista, klawiszowiec, aranżer, Grzegorz Frankowski, kontrabasista, Tomasz Góra, skrzypce i Michał Pejker, instrumenty perkusyjne. Przed Państwem Agnieszka Kuk i Symfonia pod skrzydłami Orlicy nad wodami Nysy.